Denis, dlaczego Antonina Jegorowna musi mieszkać właśnie u nas? Nie chcę mieszkać ze swoją krwią. Wymyśl coś, uwolnij mnie od tego. Nastia, uspokój się. Mama będzie u nas mieszkać i to nie podlega dyskusji. Przecież jakoś normalnie rozmawialiście. Jaki cię ukąsił owad? Normalnie. Wiesz tylko dlaczego. Bo widywaliście się rzadko. A tu mieszkać pod jednym dachem. Niech jedzie do twojego brata. U Witka jest dwupokojowe mieszkanie, no gdzie jeszcze matka tam? A u nas dzieci są różnej płci. Chcesz teraz ich umieścić w jednym pokoju. Do tysiąca rodzin w ogóle mieszka w jednopokojowych mieszkaniach z dziećmi, w tym też różnej płci. Dość wymyślania problemów bez powodu. Jadę po matkę. Gdy Denis podjechał do domu rodzinnego, zobaczył mamę przy furtce. Synku, może jakoś sama tu zostanę? Mamo, w domu jest ci już ciężko. Tym bardziej, że trzeba palić. Gdyby tu był jeszcze gaz, to może bym pomyślał. A tak, plus twoje zdrowie szwankuje. Dom się nie ruszy. Sąsiedzi będą na niego uważać. A tam, zobaczysz, pozdrowiejesz i latem wrócisz. Antonina Jegorowna rozumiała, że syn ma rację, ale bardzo nie chciała mu przeszkadzać. A synowej pewnie też się nie spodoba stała obecność teściowej w domu. Pożegnawszy się z sąsiadami, pojechali do miasta. Oczywiście wejście na piąte piętro było dla niej ciężkie. Gdy weszła do mieszkania, usiadła na pufinku, żeby złapać oddech. Gdy Nastia to zobaczyła, zrozumiała, że teściowa będzie cały czas w domu. Na pewno rzadko będzie wychodziła na spacery. Ale nałożyła na siebie uśmiech i powiedziała, proszę wejść, Antonino Jegorowno, kolacja na stole. A ja już pościeliłam dla pani łóżko. Chodźmy, pokażę, gdzie jest ręcznik dla pani. Syn był niezadowolony, że siostra przeprowadziła się do niego do pokoju. Jegorowi podobało się mieszkać samemu. Wtedy można było zaprosić znajomych. A teraz nie. Teraz dzieli pokój z Tanią. A Tania cieszyła się z przyjazdu babci. Choć musiała przeprowadzić się z osobnego pokoju, ale i tak. Antonina Jegorowna starała się robić tak, żeby dzieci jej nie zauważały. Zwłaszcza rano, gdy wszyscy spiesza się do pracy i szkoły. Wtedy nie można przeszkadzać. Gdy wszyscy wychodzili, ona trochę sprzątała, zmywała naczynia. Powiedzieli jej, że nie musi gotować. Oczywiście ciężko było siedzieć bezczynnie. Ale nie chciała naruszać porządku w cudzym domu. Pierwsza wracała ze szkoły Tania. Jadała obiad razem z babcią, a potem szła odrabiać lekcje. Jegor przychodził później, obiadował w szkole. A wieczorem wszyscy jedli kolację przy jednym stole, opowiadając, jak minął dzień. Wolne dni Nastii coraz bardziej jej nie podobały się. Cały dzień w domu ze świekrową. To może jej nie przeszkadzać.
Ale nawet sama jej obecność w domu już ją irytowała. Często dzwoniła do koleżanek i głośno się skarżyła. Nie wyobrażasz sobie, jak u nas żyjemy, cały dom przesiąknięty jest starością. Jegor teraz sam wychodzi do znajomych, nie ma gdzie ich tu przyprowadzić, czego jej koleżanki odpowiadały, teściowa nie słyszała. Kiedyś nawet prosiła syna, żeby zawiózł ją z powrotem. Ale on odmówił. Mamo, nie martw się, Nastia wkrótce się przyzwyczai. Ona jest dobra. Po prostu nie lubi zmian. Anastazja Jegorowna tylko wzdychała i starała się nie pokazywać spokoju. A żeby jej nie było nudno, poprosiła syna, żeby kupił jej włóczkę. I to przy robótce na drutach zastała ją wnuczka. Babciu, a co robisz? Tak sobie pomyślałam, że zrobię ci sweterek. Tylko nie wiem, czy takie rzeczy nosi się teraz. Oj, jak super, oczywiście, że nosi się. A możesz zrobić ażurowy z wzorami? Oczywiście, że mogę. Od tego czasu Tania zaczęła znikać w pokoju u babci. A po dwóch tygodniach pokazywała mamie, co razem udziergały. Mamo, popatrz, jaka piękność. Taniu, skąd to masz? To my z babcią udziergałyśmy. I ty też robiłaś. Tak. A jeszcze, mamo, tu taka sprawa. Co? A mogę się przeprowadzić do pokoju babci? Dobrze, że z nią dobrze i Jegor przestanie się denerwować. Tego samego wieczoru urządzili przeprowadzkę Tani, czemu brat i babcia bardzo się ucieszyli. Widzisz, kochana, mówił Denis, wszystko ułożyło się dobrze. Tak, zgodziła się Nastia. Następnego dnia Tania biegła ze szkoły, szczęśliwa, i rzuciła się, by uściskać babcię. Co się stało, kochana? Zaniepokoiła się staruszka. Babciu, dziś tylko i mówili, jaki mam ładny sweterek. Nawet nauczycielka chwaliła. A możemy jeszcze spódniczkę udziergać? Oczywiście, możemy, wszystko co chcesz, tylko trzeba poprosić tatę, żeby kupił jeszcze włóczki. Szkoda, że sama nie mogę pojechać. Dlaczego? Jutro pojedziemy razem. Jutro mamy wolne. Poproszę tatę, tego samego wieczoru postanowiono, że w sobotę pojadą we trójkę. A babcia powinna też trochę poruszać nogami. A jak coś, to syn będzie obok. A i tak jedziemy samochodem, a nie autobusem. Rano Antonina Jegorowna wstała wcześniej. Choć nie jest gospodynią w kuchni, to postanowiła upiec naleśniki. Na zapach wszyscy zbiegli się. Mamo, ale tak nie można, powiedział Denis. Synku, przepraszam, po prostu chciałam, już więcej nie będę. Nie, po prostu chciałem się wyspać, a tu takie zapachy. Roześmiał się, tylko Nastia nie spieszyła się do stołu. Nie chciała nawet sama przed sobą przyznać, jak kusi ten zapach. Złościła się na teściową. Choć córka jest szczęśliwa, ale mimo wszystko po śniadaniu Denis, Antonina Jegorowna i Tania wyjechali na zakupy.
Wrócili po trzech godzinach z pełnymi torbami. Antonina Jegorowna była tak uradowana tym wyjściem, że tym razem znacznie łatwiej weszła na piąte piętro. A po obiedzie podeszła do Nastii. Nastia, może upieczemy pierożki? A Nastia zmarszczyła brwi, ale u nas nikt ich nie je, a to też niezdrowe jedzenie, hm, a wiesz, jak mój Deniska je je z wielkim apetytem. A z cebulą i jajkiem to jego ulubione, Nastia zamyśliła się. Skłamała, że nikt nie je pierogów. Po prostu nie umie ich piec, więc nie robi. Dzieci w szkole czasem kupują, a Denis w stołówce przy pracy. No cóż, sama Nastia nie ma nic przeciwko, by poczęstować się, ale tylko słodkimi, to zrobimy też słodkie, jakby odczytując jej myśli. Powiedziała teściowa. Zaczniemy od ciasta, a chłopcy pójdą do sklepu po nadzienie, Taniuszka nam pomoże. Chłopcy poszli, a potem bali się wejść do kuchni, szczególnie Denis, bo słyszał, jak tam we trójkę się śmieją. Zajrzał raz, to go mąką umazali i kazali nos trzymać z daleka, a potem wszyscy zajadali się pierogami. Mamo, a możemy częściej pierogi? Oczywiście, Jegórka. W tej chwili Nastia zaczęła się wstydzić wszystkich tych słów, które mówiła o teściowej, bo często specjalnie głośno skarżyła się koleżankom przez telefon, a teraz C E O. Wszyscy się weselą, kiedy ostatni raz tak wspólnie coś robili i się śmiali, Nastia nie pamięta. Cały czas w głowie tylko praca do czasu, gdy dzieci przyjdą ze szkoły. Nastia, niedługo masz urodziny, co chciałabyś dostać? Antonino Jegorowno, niczego mi nie trzeba, tyle szczęścia nam wszystkim daliście, dawno u nas tak nie było, dodała już ze smutkiem, mamo, a jutro zróbmy pierogi. Babcia powiedziała, że nauczy, ten pomysł poparli wszyscy, tylko chłopcom też znalazła się robota. Mielili mięso, obierali i kroili cebulę, a na urodziny Antonina Jegorowna razem z Tanią dały Nastii udziergane sukienki. Mamo, a kolor to ja robiłam na szydełku, z dumą mówiła córka. A Nastia patrzyła na siebie w lustrze i nie mogła się napatrzeć, w efekcie w takim stroju poszła do pracy. A więcej pochwał dla teściowej i córki i nie potrzeba. Tam w pracy wszyscy ją wypytywali, kto to mistrzyni. I Nastia z dumą odpowiadała, że teściowa i córka, w domu na przyjęcie stół uginał się od potraw. Tu Antonina Jegorowna zrobiła też swój firmowy galaretnik i pomogła z innymi daniami. Na przyjęciu była też szefowa Nastii, odciągnęła na bok Anastasię Jegorownę. Przepraszam, że przeszkadzam, ale czy mogłaby pani coś mi udziergać na zamówienie? Oczywiście, nie za darmo, Antonina Jegorowna się zmieszała, ale Tania wszystko słyszała. Oczywiście, może, odpowiedziała za babcię. Ale omówimy to później, dziś u mamy święto, już jak się kładli. Denis powiedział, kochana, a ja mam jeszcze dobrą wiadomość dla ciebie, jaką? Uśmiechnięta zapytała Nastia, brat kupił nowe mieszkanie i teraz może zabrać mamę do siebie. Nastia aż podskoczyła w łóżku. Nie. Krzyknęła i przestraszyła się, że obudzi wszystkich, przecież tego właśnie chciałaś. Byłam głupia, ale teraz za nic nie oddam mamy. Razem z nią do naszego domu przyszły przytulność i ciepło.
Nie wiedziała, że na jej krzyk zatrzymała się przy drzwiach teściowa, która szła do pokoju, a usłyszawszy jej słowa, potem cicho ocierała łzy szczęścia. Po dwóch tygodniach Nastia zobaczyła swoją szefową w nowej bluzce i od razu zrozumiała, dlaczego teściowa i córka coś przed nią ukrywały, gdy wchodziła do pokoju. Ale dlaczego? Odpowiedź na to pytanie otrzymała wieczorem, wracając z pracy. Na stole stała upieczona kurka z ziemniakami, sałatka i leżała koperta. Mamo, my z babcią przygotowałyśmy kolację. Cieszę się, a co to za koperta? Sprawdź. Nastia otworzyła kopertę i zobaczyła pieniądze. To my zarobiłyśmy. I na ten stół też. Chyba nawet wiem jak, uśmiechnęła się Nastia. A dlaczego się ukrywałyście? Chciałyście zrobić niespodziankę. Winnym głosem odpowiedziała Antonina Jegorowna, a Nastia się roześmiała. Moje mądre dziewczyny, ale tylko patrzcie mi na to, zagroziła. Ty, Taniuszka, żebyś nadążała z lekcjami, a wy, mamo, żebyście się zbytnio nie przemęczały. Od tej pory babcia z wnuczką tylko nadążały z zamówieniami, a wraz z nadejściem wiosny zaczęły je odwiedzać w domu. Postanowiono, że babcia i Tania na całe lato tam przeprowadzą się, a reszta przyjedzie na wakacje i weekendy. Na lato przyjmowanie zamówień wstrzymano, to lato wszyscy wspominają z wyjątkową miłością. Bo więcej takiego już nie było. I choć nie ma już obok Antoniny Jegorowej, ale ciepło pozostało zarówno w pamięci, jak i w rzeczach, udzierganych z jej szczególną miłością. A domu nie sprzedają, przyjeżdżają tam latem. Taniuszka siedzi w fotelu babci i dzierga, a Nastia piecze ciasta według ulubionego przepisu teściowej, która zdążyła stać się dla niej jak matka.